Chyba. Czy na kogo ja tam z Nexosa kojarzę? No Zepch, Skronix, Resmakor, Bianca, Arwathiel. A Meter kupił! Jaki cwel.
L.
Meterek widzenia.
I ten O, lega.
O kurwa, namaga!
Daję.
Ale reakcja, ale reakcja. Mamma mia. Mogę?
Meterek albo Meterek Pessi albo ty, proszę złap to, bo się zesram.
Ja też się zesram, jak nie złapię, człowieku.
Złap to, proszę, żeby ten idiota nie miał.
Rel.
Ściągam naszyj za garaż, kurwa. Dawaj mi to. Nie. Meterek, meterek!
Meterek!
S.
XD.
Jest. Chociaż tyle. Lega. Zapytałem się, czy gotowi na te Kongo i Lega spadła i ma 50% na zgulek.
Pokaż.
Co pokaż, kurwa?
No pokaż.
A, live'a już 3 sekundy.
Dobra, jest już ślepotka 80 łowca.
Jest, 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 kurwa, jest. Jest, kurwa, jest. O, to torby do tatusia. Let's go. Wow. Urodzinowy pierson, Michael, kurwa, jebać wszystkich śmieci. Pijemy, kurwa, furbole. <laughs> Yo! Yo! Pozdro. Kurwa, mówię, piszę czat, jak tu czat odpalić? Kurwa, screenuję ten czat. <laughs> Screena czatu. Ja pikole. Mówię, kurwa, szósty leci dzisiaj, bo to szósty pierna maga i jest mój, jest. No tak. <clears throat> Witam, jestem najprawdziwszym Sigmą z okami. Pozdrawiam.
Lick my nuts.
Proszę, lega, lega, namaga, o kurwa!
O kurwa, namaga.
Jest?
No, nie dla mnie, ale dla Kamila. Takiego.
To dobrze czy źle?
No dobrze, Kamil spoko morda.
A dla mnie?
Złapał, no.
Mm.
Zajebiście, kurwa. A, mówiłem, że dzisiaj spadnie. Mówiłem.
Daj mi tylko klamkę, rozjebię sobie głowę. Wiem, że niedługo nadejdzie mój koniec. W końcu zobaczę się ze swoim ziomem.
Ale nagrzany, kurwa.
Ciągle te krechy wpierdalam na dole. Jedna za drugą robię je na stole. Wiem, że te słowa potrafią zaboleć. Czekam, aż w końcu nadejdzie mój koniec. Daj mi tylko klamkę, rozjebię sobie głowę. Wiem, że niedługo nadejdzie mój koniec.
Nie ma moja.
W końcu zobaczę się ze swoim ziomem. Jebać to życie, weź mi kurwa dolej. Ciągle te krechy wpierdalam na dole. Jedna za drugą robię je na stole. Wiem, że te słowa potrafią zaboleć. Czekam, aż w końcu nadejdzie mój koniec.
Jest.
Chuj wie.
30 M, nice.
A który to jest na 108.0?
30? 109,0.
Zielony taki?
A to 20 M.
Zielony?
Czarny.
Czarny jak wungiel.
Czarny jagody i czerwony.
Ty, robię zbroję na 109,0 wyjebaną.
Tak. Pochodzi 109.0, jak masz 108.4.
Ulepszaj 8-3, ulepszaj 8-3.
Ulepszę. Ja muszę topkę ulepszyć.
Serio. 8.3 to jest kurwa potencjał. No, ale i tak nie czekamy na nikogo.
Ej, a masz trochę płynu astralnego?
Daj mi tylko klamkę, rozjebię sobie głowę.
Lego!
Wiem, że
O kurwa.
Pal!
niedługo nadejdzie mój koniec. W końcu zobaczę się ze swoim ziomem.
Lego!
Pierwsza.
Jebać to życie, weź mi kurwa dolej. Ciągle te krechy wpierdalam na
Lego!
No dajcie mi podbić, bo
dole. Jedna za drugą robię je
Zamknij pizdę.
potrzebuję normalnie regeneracji
na stole. Wiem, że te słowa potrafią zaboleć.
Dobra, ja iksuję.
Czekam, aż w końcu nadejdzie mój koniec. Daj mi tylko klamkę, rozjebię sobie głowę.
Jebać, iksuję wam, zobaczymy, kto z was złapie.
Wiem, że niedługo nadejdzie mój koniec.
Moje, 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 moje.
W końcu zobaczę się ze swoim ziomem. Jebać to życie, weź mi kurwa dolej.
Kurwa.
Ciągle te krechy wpierdalam na dole.
Przynajmniej dobrze twoje będą, daję mi.
Jedna za drugą robię je na stole.
Nie ksowajcie, to znam kurwa.
Wiem, że te słowa potrafią zaboleć. Czekam, aż w końcu nadejdzie mój koniec.
A wiesz, przez co nie złapałeś, bo się kurwo jebana na hero połaziłaś, pierdolona.
Ale wiesz, że hero było po prawej stronie i to nic nie zmienia, idioto. Tylko itemki po lewej stronie.
Ej, fajne te buty, Weno daj mi je. Ile za nie chcesz?
Morda.
Co?
Morda.
Ile chcesz? Ile są one?
Zamknij pizdę.
To dawaj króliki, dam ci nasze i 104,4.
Elo. To lega z prywatnego Herosa, pozdrawiam.
Króliczki?
Nie gram, nie gram.
Dobra, masz farta.
Nie gram żadne króliczki. Kus Majkus.
Majkutas, no.
Zresztą ma chuja do gadania, a nie ma.
Szory. Szory, Majkus już w grypy. Piszę. Się nie złościł.
Kupię skrzynię. Przyjmę gruz.
Dobra. Pato. Lega.
Daj mi tylko
Ha.
O kurwa, naszyj!
<laughs> Haha, łap to.
Ile mam procent? Kurwa, mało w chuj. Mało w kurwę, ale łapę to, łapę to, łapę to. Czekaj, odpalam Discorda, odpalam Discorda.
<laughs> Co robisz?
Stream. Kurwa, ten.
A, live'a.
Tak, dawaj szybko, dawaj szybko.
Wchodzę, wchodzę. <laughs>
Szybko. 8 sekund, 8 sekund, 8 sekund.
Łapiesz w chuj, twoje.
Jesteś? Jesteś?
Jestem na live'ie, no twoje, twoje jak chuj.
Kurwa. Ale dawaj, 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 dawaj. Proszę? Kurwa!
Czy je?
Kto? Ten żul.
<laughs> Kto?
No Patryś jebany.
Patryś? A, Patryś! Kurwa, jednoręki bandyto.
Ja pierdolę.
<laughs>
Podjebał. Mogłeś klepać ten naszyj dupany.
Mogę poklepać na szyję. To ale wiedziałem, że Rega poleci, no tak kurwa.
Ej, ale nie, ale kurwa ja mówiłem ten, że jebać ten nasz jest useless i kurwa ten. Poleciał.
Jedną ręką łapałem.
Gdyby...
O kurwa, Kiros.
O! Kresy. A gdzie to jest?
Jednoręki bandyta jebany. <laughs>
A, to jest Viva.
What? Przyjmuj zapach.
Gdzie, jaką akcję?
Masz te. Stream Tobiaszka w tle to lega. Ty Silwę bije, kurwa. Spił.
I tego zaraz najebać na Silwię.
<laughs> Nie, zostaw go. Daj bij.
Lega we dwóch.
Lega w chuj.
Daj mi tylko klamkę, rozjebię sobie głowę.
O kurwa.
Nadejdzie mój koniec, w końcu zobaczę się ze swoim ziomem. Jebać to życie, weź mi kurwa dolej.
3-0. Lega we dwóch.
Lega w dwóch. Kurwa, no proszę, cokolwiek z tego 8-0.
Dla mnie, proszę, ja nie Kurwa.
Jest, cokolwiek z tego 8-0.
Oddawaj.
<laughs> Nie.
Oddawaj.
Kurwa, lega we dwóch, stary. Ale widzisz stream Tobiaszka w tle i oddaję. Oddaję event. <laughs>
Kurwa, ale się wkurwiłem. Nic nie umiem złapać, bo nic nie mogę złapać, kurwa, nigdy.
Czemu? Chłopie, ja z tego 8-0 byłem przy, czekaj. Tu przy 6 legach byłem, ale jeszcze na telefonie przy 3.
A ta natropa jest fajna, ten naszyj. To nie sprzedawaj go byle komu.
Nie, no nie. No spokojnie.
A nie wiem, czy go nie będzie chciał, nie wiem, czy Czacha go ma, albo będzie chciał go kupić.
O, dla Kamila mogę selnąć, no.
Xanaxojad podpis. <laughs> Przesada. Dobra, to co za Huckiem teraz.
No, trzeba zobaczyć.
No i oto od razu mi się to podoba, nie?
Wjeżdżaj. A, pierdolę, nie
Przecież go tu nie ma.
On idzie dopiero. Ja mówię, że wjeżdża jak co, bo to Ali mu dodałem.
No dobra, bij to od ty.
Nie, <laughs> Czekaj.
A po chuj on?
No On znalazł,
Jak co to jest za profa? A mak to niech se bije. Jebać Legina Maga, pozdro na maga naszyj, kurwa, ale pech, ale pech.
Naszyj. O kurwa, o kurwa.
Miwek, Miwek, proszę. Złap to.
Ja albo
On ma, ten borderowa złapał.
Tak?
Borderowa złapał, no.
To jak złapię jeszcze raz, to oddaję.
Nie, Miwek, kurwa, to jest incydent jak z tego.
Oj.
Jak z naszej, ja z tego. Z W tym samym miejscu.
I w tym samym miejscu.
Kurwa mać. Śmieć.
Miwek jest.
Gzy.
Szacun, Miwek. Ja go biorę do depo, bo u mnie leżą legi nasze wspólne. Co dropniesz.
Ja pigola, ale wjechałeś.
Ej, dobra, i kurwa 4-0 teraz odda.
A przecież mieliśmy grać do Legii.
No ale do następnej.
No i zajebiście, jeszcze jedna lega przynajmniej w tym miesiącu.
Ale git w chuj, kurwa.
No, ja to się akurat cieszę, że...
Ten event.
A powiedziałem, kurwa, naszej na maga.
No,
że jebać go. Powiedziałem, że go jebać i dropnął.
Błagam łapy na pala, błagam.
To zadaje jeden.
Please, please. Albo trzy legi w jednym biciu na przykład. Pa, bije, uwaga. Uff, proszę, kurwa, no. A.
Ty jest.
Ty no uderzy to? O!
O!
Jest na pala, kurwa mać.
Nagrało się?
Jest, no, jest nagrywane. Amen, panie Boże, kurwa, tyle biegania.
Kto to może złapać? Dawaj Kirin, kurwa, łap to.
Ja Kirin albo Lory. O proszę, kurwa, ta gra.
Proszę, kurwa mać.
Nie, nie chcę mi się już biegać, proszę. Ja pierdolę.
Jest Kirin, let's go.
Proszę, daj.
Mówimy, mówimy.
Biegasz niewolniku dalej.
Gzy, gzy, no.
Co tam jojczysz?
Daj. Miau. Miau.
Ale ciebie kurwy jest z Newtona.
Kurwa, nie powinieneś łapać, śmieciu jebany.
Ty dali z tego 300 samo obstawiasz, kurwa. Tak jesteś dobry.
Nie no, latają, latają.
Ja wiem, no.
A ten co się kurwa tak przypierdala do mojego heroska.
Nie wiem.
Wreszcie klikane. Podpis Delisem. Podpis Delisem.
Ej, tu by mogło oddać. Tu by mogło oddać. Jak myślisz?
Myślę, że może oddać. Ej, kurwa, jakby dropnęły łapy na BH, to 50% z tym kurwa zjebem. Nie, podpis z Delisem, podpis z Delisem.
Ty! A ja mam na jakie profy?
Co?
Palmag?
Nie mam pojęcia.
Nie, ja mam Paltrop chyba. To jestem ja. Mam 50%. Kurwa mać. Nie mam 50% już.
Nie, jest Paltrop.
A Czagar... Aha. Wytepał.
To jest Paltrop.
Dodawaj Kilina i bijemy.
On już tu jest, tak?
Jest, no.
Lega. O kurwa! O kurwa!
O! O kurwa! Podpis z Delisem! <laughs> Podpis z Delisem! <laughs>
Ej, kurwa, proszę.
Masz 50%, nie?
Mam 50%.
Podpis z Delisem!
O kurwa.
Podpis z Delisem!
Ej, proszę, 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 proszę.
Podpis z Delisem?
Jest, kurwa! Jest! Jest!
<laughs> Podpis z Delisem!
Jest!
Aaaa! Karma, karma! Ja pikalson.
Ja pierdolę.
Gzy, bracie.
Delis, dobra, Delise nie spada, Delise nie spada.
<laughs>
O kurwa. Jest zajebiście, kurwa, bruda.
Widzisz? Mówiłem, że lega spała.
O kurwa. O. Ej, kurwa, naprawdę.
Gzy. Bratku.